Siemka, witam Was w takiej kolejnej relacji, filmiku. Słuchajcie, właśnie przyjechał do mnie 124 po polakierowaniu coupé, a Pawłasek pojechał. Taka szybka podmianka. Słuchajcie, ale czego będzie dotyczył odcinek? Słuchajcie, to jest błotnik, który miesiąc temu wrzucałem, jak go naprawiałem, że tam wykorzystałem reparaturki zamienników. Tam miałem dużo takich pytań, dlaczego tak to robię. Też kilka SMS, wiadomości takich, że partyzantka, że tam jakieś amatorszyzna, że lepiej założyć zamiennik. Słuchajcie, zamienniki może w Volkswagenach, w Passatach, w Audi możliwe, że pasują. Ja nie mówię, że nie. Ale w 124, w 190 nie ma szans, no nie pasują, też inaczej. Mówiąc o pasowaniu, o linii samochodu, nie mam na myśli, żeby tylko ten błotnik wsadzić. Nie o takie coś mi chodzi, bo dla pewnych ludzi linia samochodu znaczy co innego, dla różnych ludzi. Dla mnie linia samochodu musi być od tylnego błotnika do przedniego taka sama. I przede wszystkim zgadzać się szczeliny. I zaraz Wam pokażę, co mam na myśli. Na tamtych filmikach mówiłem Wam, że zamiennik, żeby założyć, można go lepiej lub gorzej. Ja nie mówię też, że nie. Ale trzeba się ponaciskać, podoginać. A słuchajcie, powiedziałem na jednym z tamtych filmów, że zamiennik, oryginał tak naprawdę, jak go nie wrzucisz, on i tak pasuje. Słuchajcie, to mamy idealny przykład na to. Błotnik jest złapany jedną śrubką tylko do transportu. Już Wam pokażę, jak on pasuje względem drzwi. Słuchajcie, on jest w ogóle niespasowany, bo to oczywiście wszystko będzie ściągane, ale już widać, że leży naprawdę dobrze. Słuchajcie, z tej strony troszkę wyje, ponieważ 124 ma taką wadę zawiasów, że one wypychają te maski, to też trzeba wszystko ustawić. Pokażę Wam na tamtym błotniku, ale słuchajcie, chciałem Wam jeszcze zwrócić uwagę na lakier. Jak jest samochód polakierowany. Wszystkie te detale jest zadbane o wszystkie takie szczegóły. Drzwi. Słuchajcie, to wszystko jeszcze takie minimalne, minimalne szparki, to wszystko zostanie usunięte, ale już teraz widać, że auto ma no naprawdę piękną linię. Wiecie, no nie chcę tego zachwalać, no ale tak jest. Słuchajcie, tu mamy błotnik w ogóle nie przykręcony. Patrzcie, jak go docisnę, troszkę go podłożę i on już łapie linię. Widzicie, jak od samej góry dołu do samej góry linia błotnika jest identyczna. Właśnie o takie coś mi chodzi. Dodatkowo tutaj w tej części też. Tutaj z błotnikiem, z maską podobnie. Szerokość tak samo, ale to słuchajcie, on jest nieprzykręcony, też ucieka. Ale sami widzicie, jakby pokrywa się to, co <laughs> Wam mówiłem wcześniej, że jednak oryginalny błotnik to jest oryginalny błotnik. Dodatkowo, jeszcze co Wam powiem, na co zwrócić uwagę przy oryginalnych błotnikach, czym się różnią W sumie ktoś mi dobrze napisał w komentarzu, ja tego nie poruszyłem, bo też nie o wszystkim pamiętam. Słuchajcie, oryginalne błotniki, tak jak tutaj, widzicie, mają praktycznie kąt prosty, a zamienniki są takie spłaszczone, ściśnięte, tu mają takie brzydkie zagniecenia, jak się otworzy maskę. Dlatego mówię, dla jednych, którzy użytkują te samochody, zamiennik też jest ok i oni też będą swojej racji bronić, ale ja tutaj mówię o wysokim poziomie prac, tak jak tutaj, i jednak oryginalny błotnik, tu macie najlepsze potwierdzenie, że to jest jednak oryginał. Zamiennik można póki są wykorzystywać do reparaturek i tyle. Także słuchajcie, tak to wygląda. Wjechałem sekiem. Wczoraj też Wam wrzucałem filmik z tym Pawła sekiem do blacharki, po blacharce już do lakierowania i mówiłem Wam o tylnym pasie. I patrzcie, akurat tak się złożyło. To nie jest to, że ja tam coś sobie planuję wcześniej. Akurat tu był pas malowany bez ściągnięcia tych nitowkrętów. No i patrzcie, jak to wygląda. Słuchajcie, no dramat. Powiem Wam tylko tyle, że to robiła jakaś firma, jakiś warsztat z Niemiec zajmujący się profesjonalnie klasykami. Więc słuchajcie, jeśli to jest robota profesjonalna, to nie wiem, jakby musiała wyglądać amatorska. Więc słuchajcie, plan jest taki, że ja to muszę zedrzeć, ten pas. Zrobię jeszcze tylny błotnik, bo tam mi mała dziurka wyskoczyła. Też chyba chłopaki tego nie widzieli, jak lakierowali. Ja sobie to poprawię i tyle. Tutaj wyskoczyła. Także słuchajcie, ja sobie to poprawię. To dzisiaj wleci filmik ze 124. Jutro wleci z sekiem, z tą naprawą tego tylnego pasa. Ja to później polakieruję albo dam do polakierowania. Zobaczymy, jak tam z czasem, bo negocjujemy z lakiernikiem. Więc słuchajcie, ja nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym z odcinków. Na razie, heja, cześć.